Fringillę Vigo.
Na razie nawet nie wiemy, czym jest ten kamień słoneczny.
Stworzono go, by lud wzgórz mógł przywołać okręty NL. Teraz jest symbolem zaprzepaszczonej szansy na pojednanie dwóch ludów. Naprawdę nikt z was nie zna historii o Gelbanie i Dilian z Białych Okrętów?
Skąd wiadomo, że kamień jest na Skellige?
Z legend elfich. Jest przechowywany w miejscu, gdzie przed wiekami przybiły białe okręty.
Czyli na którejś z dziesiątek tutejszych wysp. No to świetnie.
Pomówię z myszoworem.
A wiesz, gdzie go teraz szukać?
Zapytam o niego w porcie. Stoją tam drakary Kracha. Ech, możecie mnie teleportować na okręt Emhyra?
Bez szans. Ma silniejsze ekranowanie niż cesarska alkowa.
Możemy spróbować się przebić.
Fringilla jest nam potrzebna w jednym kawałku.
Sam się dostanę na okręt cesarza.
Pław? Z mieczami na plecach? Strażnicy ustrzelą cię jak kaczkę, zanim zdążysz wyrecytować biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Nie panikuj, poradzi sobie. Spróbuj podpłynąć tam nocą, będziesz mieć większe szanse. A kiedy już tam dotrzesz, pokaż ten list jego cesarskiej mości. Może trzeba mu przypomnieć, co nam obiecał i co dostanie w zamian.
Ruszam.
Powodzenia.
Może powinienem z nim jednak porozmawiać.
To nie ma sensu.
A później jesteśmy jest najbogatszy i najbardziej.
Już o tym gadali. Ładne miejsce, ale wolę solidne topory.
Niech topór twój nigdy nie pęknie.
Moja mała Norgun ma jutro urodziny, a ja nie wiem, co jej.
Witaj, biały wilk.
Ci z Faroe zwieją, kiedy tylko cesarskie słońce zobaczą.
Ciekawe, czy taki mocny, na jakiego wygląda.
No potem będą sobie pluć w brodę, a dla nas więcej zostanie.
Gdyby żył Bran, sam poderżnąłby gardło tej zdradzieckiej suce. A tego szczeniaka trzeba było utopić w słonej wodzie, kiedy się tylko urodził.
Szukam myszowora.
Jest tam z nimi, blady jak śnięta ryba. Jeśli on nie postawi smarkacza do pionu, to kto? Ale nie, powiada, bogowie dali nam króla, musimy go wspierać. A przecież zamiast Fanrigę kukła mogłaby tam stać i spokojnie patrzeć, jak ta baba sprzedaje nas czarnym. Birna wszystko załatwiła za naszymi plecami i nawet się nie wypiera. Nie będę patrzeć na tę hańbę.
To już był chyba nieświeży. A to kto?
Nikt ważny. Jak mówiłam, o szczegółach podyskutujemy później. Król akceptuje dokument w jego obecnym kształcie.
Że też dożyłem czegoś takiego.
Możemy przypieczętować traktat.
Ile musiałbym ci zapłacić, żebyś uciął jej teraz łeb?
Chętnie zrobiłbym to gratis.
Król zapewnia, że wypełnimy wszystkie warunki do letniego przesilenia.
Zanim podpiszę, chciałbym usłyszeć to z ust samego króla.
Svanrige?
Wyruszamy od razu.
Słyszeliście, co powiedział król? Jazda!
Na Skellige każdy może zostać królem, wystarczy, że zjedna sobie jarlów. Czasami władcą zostaje miernota, ktoś, z kim nie liczą się klany. Po Svanrigu z klanu Tuirseach nikt nie spodziewał się wiele, ale to właśnie on zapisał się w historii jako założyciel dynastii, jako król, który zjednoczył wszystkie klany przeciw Nilfgaardowi.
Svanrige, kto by się spodziewał? Jarlowie znowu mają kogoś, w kogo mogą wierzyć. A ty co tu robisz? Przyszedłeś dopilnować, żeby nie ominęła cię żadna awantura na Skellige?
Wiesz coś o kamieniu słonecznym? Podobno według legend znajduje się na Skellige.
Najpierw maska Uroborosa, teraz kamień słoneczny. Potwory mogą spać spokojnie, skoro stałeś się poszukiwaczem skarbów. Nigdy nie interesowałem się elfami Ensid, ale może Skald Eyvind będzie mógł ci pomóc. Kiedyś opowiadał mi o jakiejś niedostępnej jaskini, czy może ruinach.
Gdzie go znajdę?
Dzisiaj pewnie w Arinbjorn. Możesz też zapytać poławiaczy pereł Matiasa Rybie Płuco i Erlinga. Ostatnio nurkują przy cyplu nad zatoką od wschodu.
Rybie płuco? Ciekawe.
Tak go nazywają, bo potrafi nurkować całymi godzinami. Nikt nie wie, jak to robi, ale ja mam swoje podejrzenia.
Widzę, że za nim nie przepadasz.
To nic osobistego, jego ojca i dziadka też nie znosiłem.
Dzięki za pomoc.
Geralt, jeszcze jedno. Przodkowie Matiasa i Erlinga 100 lat temu opróżniliby to miejsce, gdyby nie strzegły go magiczne bariery. Weź ze sobą czarodziejkę. Na pewno jakąś ze sobą przywiozłeś.
Tym razem nawet kilka.
Niech nas bogowie mają w opiece.
Kapłanki na was strasznie cięte. Na ciebie i czarodziejkę, coście im winni.
Są tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić. Teraz każdy miecz się liczy! Nilfgaard u bram! Nie zgraba.
Hjalmar albo Cerys. Zobaczysz.
No nie wiem, Svanrige jest z krwi brana. Co to ma być? Zdobienia na garbie. Przetopisz to ostrze i wykujesz na nowo. Miecz ma ciąć, a nie ładnie wyglądać. Gdzie się pcha?
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Nie przez pana noc krótko.
Jak chodzisz?
Prędzej bym się teraz białego wieloryba spodziewał niż okrętu czarnych.
Mówią, że cesarz dwa razy większą flotę przywiózł.
A ten to kto?
Ślepy jesteś? Od razu widać, że wiedźmin.
A czego to?
To przyjaciel Jarla. Może przyjechał gościnnie.
Coś dla córki? Może srebrne kolczyki z kontynentu?
Uuu. Naprzód! Odpocznij.
No, ładny miecz.
Raz matka robiła, raz Tempo, tempo! Jedź!
Płotka. Dalej, Płotka, dalej!